Od soboty dwudziestego czwartego października cała Polska staje się strefą czerwoną. Taką decyzję ogłosił premier Mateusz Morawiecki podczas konferencji prasowej. Rząd wprowadził także nowe zasady bezpieczeństwa. Obecnie sytuacja w kraju jest nadal niedobra i dynamiczna. Nastąpił kolejny przyrost zakażeń. Dlatego rząd podjął decyzję, by od soboty dwudziestego czwartego października cała Polska stała się strefą czerwoną i wprowadził nowe zasady bezpieczeństwa w zakresie edukacji, gospodarki oraz życia społecznego. Kluczowa zmiana dotyczy szkół podstawowych i klas cztery osiem, które będą uczyć się w trybie zdalnym. W taki sam sposób będą funkcjonowały szkoły ponadpodstawowe i wyższe. Tradycyjne zajęcia lekcyjne będą kontynuowane tylko w klasach jeden trzy. Zmian nie będzie także w żłobkach i przedszkolach. Osoby do szesnastego roku życia w godzinach od ósmej do szesnastej będą mogły przemieszczać się tylko pod opieką osoby dorosłej. Kolejne ograniczenia dotyczą działalności lokali gastronomicznych, restauracji, pubów, kawiarni. Będą one mogły sprzedawać jedynie dania na wynos i dowóz. Obostrzenie to wstępnie ma obowiązywać przez dwa tygodnie, z możliwością przedłużenia. Zawieszona zostaje także działalność sanatoriów z możliwością dokończenia już rozpoczętych turnusów. Kolejnym ograniczeniem jest zakaz wszelkiego rodzaju aktywności powyżej pięciu osób w grupie. Mowa tu o imprezach, spotkaniach i zebraniach w przestrzeni publicznej, z wyjątkiem spotkań służbowych. Jak poinformował podczas konferencji premier Mateusz Morawiecki, rząd wprowadza program Ochrona Seniorów. Co to oznacza? Ograniczenie przemieszczania się osób powyżej siedemdziesiątego roku życia z wyłączeniem wykonywania czynności zawodowych, zaspokajania niezbędnych potrzeb związanych z bieżącymi sprawami życia codziennego czy też udziału we mszy świętej lub obrzędach religijnych. Rząd uruchamia również Solidarnościowy Korpus Wsparcia Seniorów, program przeznaczony do koordynacji pomocy osobom starszym, zarówno na szczeblu centralnym, jak i samorządowym.
Zespołu ekspertów przy premierze Mateuszu Morawieckim.
Przypominamy, że wciąż obowiązują wcześniej wprowadzone w czerwonej strefie obostrzenia. Zawieszone w swojej działalności są baseny, akwaparki i siłownie, a wydarzenia sportowe mogą się odbywać bez udziału publiczności. dwadzieścia pięć procent publiczności może natomiast brać udział w wydarzeniach kulturalnych. W transporcie publicznym może być zajętych pięćdziesiąt procent miejsc siedzących lub trzydzieści procent wszystkich. W placówkach handlowych do stu metrów kwadratowych robić zakupy może pięć osób na jedną kasę. Z kolei w placówkach o powierzchni powyżej stu metrów kwadratowych jedna osoba na piętnaście metrów kwadratowych. W kościołach może przebywać maksymalnie jedna osoba na siedem metrów kwadratowych. Obowiązuje zakaz organizacji imprez okolicznościowych, takich jak wesela.